Podziemie naszej psychiki, w której pulsuje trudna do zdefiniowania energia biochemiczna, zastąpiła u Freuda duszę. Cała koncepcja tej biochemicznej duszy oparta jest na analogii do teorii ewolucji Darwina. Stąd też u Freuda podział psychiki na trzy sfery. Najniższą, nazwaną id, czyli z łaciny bezosobowe to, następnie sferę ego i superego. Zgodnie z uproszczonym prawem ewolucji, wyższa sfera jest młodsza i pochodzi od niższej. Poszczególne sfery wypierają się nawzajem, przy czym ostatecznie wyparta zostaje sfera najniższa. I to ona właśnie, będąc kolebką pozostałych, rządzi, pozostając przy tym w ukryciu. Problem polega jednak na tym, że Freud założył, że najniższa sfera nie może mieć dualistycznej albo nawet pluralistycznej natury. Stąd według niego ewolucyjna walka o byt zachodzi prawie wyłącznie tylko między wspomnianymi trzema sferami, a nie w ramach nich, tak jakby to mogłoby mieć miejsce, gdyby założyć ich niejednolity charakter. Freudowskie koncepcje skonfrontujmy z rytuałem brazylijskich Indian Karajów, zwanym Andebure, opisanym przez Tony Halika. Jest to rytuał złożenia krwi przez chłopców osiągających dojrzałość do bycia mężem i wojownikiem. Młodym kawalerom, którzy z własnej woli mieli oddać swą krew duchom, rozcinano skórę na plecach, piersiach i ramionach. Następnie chłopcy malowali swoje ciało tryskającą z ich ran krwią, krzycząc: „Napijcie się mojej krwi, duchy selwy!” Tak oto młodzi kawalerowie ofiarowali krew za pomyślność swego małego ludu. Rytuały krwi, podobnie jak podania o raju, są częścią najbardziej uniwersalnych wierzeń, które istniały od zamierzchłych czasów, wszędzie tam, gdzie mieszkali ludzie. Przy tej okazji chciałabym zwrócić uwagę tylko na jeden aspekt. Młodzi Indianie w trakcie rytuału krwi, wpadając w hipnotyczny trans, doznając w krótkim czasie wielokrotnych zaćmień swego indiańskiego słońca i księżyca, niejako opuszczali własne ja. Ciekawe są teraz wnioski, jakie wyciągnąłby Freud ze stanu psychicznego, w jakim się wówczas oni znajdowali. Otóż według niego Indianie oddawali się we władanie najniższej warstwie swojego jestestwa, przy czym wcale nie składali jakiejś ofiary za pomyślność swojego plemienia. To, co miało miejsce, to była walka ich popędów o obalenie kultury, które same one stworzyły, a które je tłamsiła i wyparła ze świadomości.
<laughs> Ale najśmieszniejsze w tym jest to, że wspomniane popędy wcale nie chciały ostatecznie niczego niszczyć, tylko odgrywały spektakl swoistej grozy, aby naprężając system nerwowy, zmęczyć i stępić go, a samemu przeżyć katarzis. Czyli kolokwialnie mówiąc, chciały sobie ulżyć, rozładowując poprzez dramat stan stłamszenia, do którego notabene same doprowadziły. Wiem, że to wszystko pokręcone, ale posłuchajcie dalej, gdyż jest to pomimo wszystko pasjonujące, niemal tak jak indiański mit o utraconym raju. Otóż popędy z natury będąc niepohamowane, są niejako ciałem obcym dla siebie samych. I aby nie ulec samodestrukcji, wytworzyły swoisty bat na siebie, czyli stworzyły wyspecjalizowane w obronie popędy wyższego rzędu, które w różnych konfiguracjach jawią się nam jako świat idei, czyli jako nasza kultura. I ta oto kultura wraz z hordami najniższych pokus i podniet ma odgrywać wiekuisty, cykliczny spektakl zdobywania, że tak powiem, Jasnej Góry. Ostatecznie jednak nikomu nic się nie dzieje, chyba że ma miejsce tak zwany wypadek przy pracy aktorskiej. Aby uściślić przedstawioną tu teorię Freuda, należałoby jeszcze ze wszystkiego, co o niej powiedziałam, usunąć wszelkie określenia wskazujące na intencjonalność. Bo przecież same popędy nie mają żadnej świadomości. Religię wyjaśniał jako zjawisko psychologiczne, traktując ją jak pacjenta cierpiącego na głęboką neurozę. Twierdził, że z religią jest analogicznie jak z osobowością człowieka, która w trakcie życia przechodzi różne fazy. Paralelą życia w religii jest jej cała historia. Okresem zaś dzieciństwa są wierzenia praktykowane przez ludy z epoki neolitycznej. Okres ten według Freuda jest szczególnie istotny dla zrozumienia religii, analogicznie jak dla psychiki ludzkiej szczególny wpływ mają fazy wczesnego rozwoju. Nie mogąc cofnąć się w czasie do epoki mamuta i kamienia, Freud uznał, że swój osąd o religii oprze na materiale empirycznym, zebranym przez antropologów badających plemiona pierwotne z obszarów Polinezji. Na podstawie tego materiału, metodą psychoanalizy, Zygmunt Freud wskazał na religię jako na rodzaj mitu wykreowanego w celu dostarczenia człowiekowi iluzorycznych rekompensat za wyrzeczenia poniesione przez niego w kulturze.
Według tej koncepcji człowiekowi potrzebna jest terapia ludzkiego ja, w której istotną rolę odgrywa symbolika religijna. W ten sposób leczona jest patologia wynikająca z wypierania pierwotnych popędów i atawizmów przez kulturę i religię. Freud, jak widać, rozumiał patologię odwrotnie niż wielu z nas. U niego na początku był popęd prokreacji. Wszystko inne to tylko nędzna kopia, zniekształcenie, pochodna. Słowa te w całej swej świętokradczej prowokacyjności otwierają księgę psychoanalizy. Freud opierał się na współczesnych sobie teoriach naukowych, zgodnie z którymi powstanie psychiki było końcowym rezultatem procesów biochemicznych. Sama zaś religia to w zasadzie tylko rodzaj oddziaływania utajnionej sfery popędów na system świadomości. Sfera ta, poprzez różnego rodzaju sygnały, zniekształcenia, symptomy chorobowe, pomyłki, dąży do zaznaczenia swej obecności w obrębie świadomości, nakładając przy tym różne maski, między innymi religii. Freud wpisuje się w nurt prostego materializmu. Nie ma tu miejsca na duchowość jako zjawiska realnego, opartego na dualizmie świata. Podkreślić należy tu słowo dualizm, gdyż to właśnie jego być albo nie być decyduje tu o wszystkim. Jeżeli uznamy, że nie istnieje dualizm świata, to duchowość jest tylko świadomością, którą stwarza i określa całkowicie byt materialny. Natomiast jeśli dwutorowość natury rzeczy istnieje naprawdę, to powinna ona manifestować się również tam, gdzie nie odnalazł jej Freud. To jest wśród ludów pierwotnych, które swoją egzystencję oparły na mistycznych relacjach z przedmiotami, zjawiskami przyrody i zwierzętami.